Końcówka mocy we wzmacniaczu. Zaraz to naprawimy. Cyka sobie, ale nie zawsze. Od czasu do czasu. Wszystkie przewody od głośników są teraz odłączone. Zobaczymy, może tu jakiś jest problem, ponieważ końcóweczki są już troszkę wyrobione. Może gdzieś coś się stykało. Zaraz sobie je wszystkie ładnie poprzerabiamy. Tak mi to wygląda, że nawet nie będzie potrzeby rozbierania tego sprzętu. Ale jak już go wyciągnęliśmy, to możemy go śmiało przeczyścić, wyodkurzać. Pędzelkiem ładnie pomiziać, że tak powiem. Szybko skoczę po jakiś śrubokręcik i zaczynamy pracę. Dobra, wszystko mamy. Musimy okręcić wszystkie śruby. Troszkę mało miejsca mamy. Jeszcze od prądu nie odłączyłem. Zobaczymy, czy będzie tykał dalej. Ani jednego pstryknięcia, więc chyba jest dobrze wszystko. Zobaczmy tutaj w środku, co się dzieje.
Tutaj zauważ, pod tymi, jakby to powiedzieć, magnesikami jest pasta, która wysycha często, gęsto. Dzisiaj nie będziemy tego nakładać, bo ostatnio już to było robione. Przetrzemy tylko go z kurzy. No i jak to robimy, żeby nie uszkodzić sprzętu? Bierzemy ten oto pędzelek i sobie spokojnie czyścimy całość. Można też delikatnie przedmuchać, ale nie żadnym kompresorem ani niczym takim. Nie ma dużo kurzu, bo jakiś rok temu pastę nakładałem, też wyczyściłem. Podstawowy błąd, jaki teraz tutaj popełniłem, o którym zapomniałem i niestety mogłoby się zdarzyć bubu, nieodłączona wtyczka. Ale z pozycji pędzelka jakoś to poszło. O, znowu się zaczęło. Coś tu ruszyłem pędzelkiem. Zaczął stukać. Więc chyba jednak będziemy tutaj te dwa elementy odkręcać i smarować od nowa. No teraz już żartów nie ma. Prąd jest odłączony. Wykręcamy sobie te dwa elementy, tak jak mówiłem w pierwszej części.
Widać, że pasta jest. Delikatnie ją paluszkiem rozsmarujemy, żeby powierzchnia była pokryta równomiernie. Może być też tak, że może troszeczkę za dużo tej pasty jest. Ok. Tak jak mówiłem, zbieramy ten nadmiar pasty. Troszkę ona się tu właśnie pokruszyła. Jest taka z grudkami, ale już to poprawiamy. Ładnie zebrana pasta, wyrównane wszystko. Możemy z powrotem to zakręcać. Poczekajcie chwilę. Ręce już mam przemyte, możemy skręcać wszystko. Tu ma śrubeczka nam wpadła, już ją wyciągamy. Oczywiście prąd musi być odłączony, pamiętaj o tym, żebyś się nie zapomniał, bo to czyścisz sobie, czyścisz, a tu możecie coś spotkać nieprzyjemnego. A taki dostęp tu jest nieciekawy. To jest sprzęt Technicsa. Ma około 30 lat. Bardzo wytrzymały sprzęt. Nie zamieniłbym go na żaden inny.
Ile razy już go czyściłem, przeglądałem. No ja go mam jakieś może 15 lat. Może z 6 razy go czyściłem. Dobra, sprawdźmy efekt naszej pracy. Nic nie tyka. Poczekajmy chwilę. Jeszcze chyba wygląda na to, że jest w porządku. Jeszcze dla pewności zróbmy takie coś, że dokręcimy sobie te śrubki mocniej. O, to już dobrze jest dociągnięte. To również chyba jest dobrze. O, tu troszeczkę było luźno. No i to wszystko. Cała nasza praca, cała filozofia. Wszystko jest fajnie, pięknie. Z powrotem możemy się cieszyć kolejne 5 lat słuchaniem muzyki. Dzięki za uwagę. Tutaj jeszcze taką blaszkę musisz ściągnąć, o której zapomniałem. Dlatego dogrywam tą część tego filmu. Musisz to ściągnąć i to samo historia z pastą. Troszeczkę trzeba ją tutaj rozgarnąć, bo ona już jest stara z wierzchu. Taka już spróchniała. Widać tutaj, że troszeczkę tutaj pasty brakuje. Nie jest rozłożona równomiernie. To też musisz sobie poprawić. Nie zapomnij o przerobieniu końcóweczek. Mają być ładnie zrobione, abyś bez problemu mógł je dołożyć do wzmacniacza. No to sprawdźmy. Działa.